Baron dobrze idzie.
Kaprys jest lepszy, weźmie ich obu.
A ja bym na baronie wygrał. Puścił mu wodze jeszcze przed końcem drugiego okrążenia. On jest silny i ma ambicje. Wygrałbym na nim.
Taktyk się znalazł.
Przepraszam, panie trenerze, ale ja sobie czasem tak myślę, bo taki bieg to trzeba zaplanować. Rozłożyć siły konia.
Zaraz go Romek wypuści. Powiedziałem mu, żeby zrobił tak zaraz po drugim okrążeniu. Ciągle jeszcze chce zostać dżokejem?
No, może pan dyrektor kiedyś pozwoli, jakby pan się wstawił. Roman jest trochę za ciężki.
Co oni do cholery, wyścigi z treningu robią?
Już kaprys w przodzie, już go baron nie dojdzie. Roman jest za ciężki. I powinien siedzieć bardziej po dżokejsku, na krótkich strzemionach i na środku ciężkości konia.
O środku ciężkości też wiesz?
Czytałem trochę i słyszy się, jak panowie rozmawiają. Pan dyrektor też kiedyś mówił.
A wiesz, że w czasie galopu koń opiera się tylko na jednej nodze?
Tak, to udowodnił francuski filmowiec Marais, bo nakręci kawałek filmu i na poszczególnych zdjęciach widać było wyraźnie. Właśnie w tym momencie siła uderzenia tej nogi wynosi około 8,5 tony. I dlatego konie często łamią nogę w galopie.
Albo zrywają sobie ścięgna. To ty dużo wiesz. No koniec treningu, zabierajcie konie!
Panie trenerze, przyszły konie do stadniny. Pan dyrektor prosił, żeby pan zaraz przyszedł pod stajnię.
Panie Jabłecki, z tego wozu to dla pana.
Felek! Leć po Romana, niech zaraz tu przyjdzie, a ty poprowadź jego konia.
Przydziela pan Romkowi?
Oczywiście, ma tylko dwa.
Mogę jeszcze wziąć jednego.
Już masz trzy, wystarczy.
Mogę jeszcze wziąć, dam sobie radę.
Leć po Romana, nie zawraca mi głowy!
Romek, trener Jabłecki cię woła. Jest przy rampie.
Co się stało?
Konia dostaniesz, przyszły nowe ze stadniny.
Cholera by wzięła, dosyć mam roboty z tymi dwoma.
Jak chcesz, mogę go wziąć.
To Jabłecki znów powie, że się od roboty migam. Masz, prowadź go.
Ja też polecę. Marek, poprowadź barona, my lecimy do trenera.
Stój! Ależ to piękny koń, panie trenerze.
Tak, ale zdaje się, że ma charakterek.
Prowadź.
A, z tego to chyba będzie pociecha, co panie Jabłecki?
Nie jest zły, zobaczymy. Romek, to dla ciebie. Będzie stał koło barona.
Ale nerwowy cholera.
Jak ty byś się znalazł między obcymi, też nie byłbyś taki spokojny.
Ty, filozof! Miałeś oprowadzać barona.
Marek go prowadza. Ja przyszedłem zobaczyć, jakie przywieźli nowe konie.
Rób co ci każę, jazda do barona! Zabieraj konia. Masz cukier? Daj mu kostkę.
Nie.
Ja mam.
Ten Ferek to dobry pracownik.
Romek jest lepszy, świetnie jeździ. Będzie z niego dobry dżokej.
Romek, zostaw, znarowisz konia.
Chodź. No. Nastąp. No. Chodź tu. Stary, zajmij się dzisiaj po południu. Nie wiedziałem, że Jabłecki mi go przydzieli i umówiłem się.
Dobra, idź.
To dziękuję ci. Jak kiedyś będziesz potrzebował.
Dobra, dobra, idź.
Fajny jesteś konik. Na pewno będziesz wygrywał. Na pewno. Trzeba cię wyczyścić. Widać, że o ciebie tam dbali. Ale i tu ci nie będzie źle. Wyczyścimy cię, wyczeszemy, żebyś mógł się każdej pannie podobać. Tak jak Romek. Grzywę też ci zapleciemy, żeby ładne fale były. Stój, Karino, stój, stój spokojnie.
Obiecałem twoim rodzicom, że zrobię z ciebie dżokeja. Ale plunę na wszystko, jak będziesz się tak zachowywał. Ja ci daję konia, który może być kiedyś faworytem, a ty zamiast go oswoić, zająć się nim, zaraz poleciałeś do swoich dziewuch.
Do jakich dziewuch? Panie Jabłecki, kolega jest chory w szpitalu. Pojechałem go odwiedzić, daję słowo.
Chory kolega w szpitalu, tak? A to, co od ciebie jedzie, to lekarstwo, co? Ty gówniarzu, ostatni raz ci daruję! Pamiętaj, ostatni raz! Idź do stajni po Karino. Osiodłasz go i będziesz zajeżdżał. Tylko łagodnie, rozumiesz?
Odpieprz się od tego konia, rozumiesz?
O co ci chodzi?
Masz swoje konie, zajmij się nimi.
Przecież sam mnie o to prosiłeś.
Prosiłem cię, żebyś się raz nim zajął, a nie siedział tu cały czas. Zjeżdżaj. Stój! Stój, cholero!
No jak przy siodłaniu?
Normalnie u mnie koń chodzi jak zegarek.
No dobra. Siadaj.
Nowy do naszej stajni?
Tak.
To trener Romanowi go przydzielił?
Widzi pan, jaki łagodny?
Tak myślisz?
To krowa, nie koń. No zasnął, cholera.
Ale będę na nim brał nagrody. Jedna po drugiej.
Jak pana polubi. Karino, Karino, chodź, chodź, chodź Karino, Karino. Karino, Karino. No chodź, chodź, chodź Karino, chodź, chodź. No chodź Karino, chodź.
Bardzo cię boli? Nie ruszaj się. Zaraz sprowadzę karetkę. Złaź zaraz! Ja nie chcę mieć tu znowu wypadku!
Panie trenerze, nie będzie żadnego wypadku, on jest łagodny.
No, to pierwsze półrocze przyszłego roku mamy załatwione. Proszę.
O, przepraszam, panie dyrektorze. Jest pan zajęty?
Proszę, proszę, niech pani wejdzie. Właśnie skończyliśmy.
Jutro jest niedziela, w stadninie wszystko w porządku. Czy mogłabym na jeden dzień wyskoczyć do Warszawy? Odwiedzić dziadka.
I Karino. Mamy tu kiepskie połączenie z Warszawą. Będzie pani zmęczona dwie noce w drodze.
Panie dyrektorze, ja właściwie też powinienem być w Warszawie. Jeśli pani nie przeszkadza, że pojedzie pani bezdusznym samochodem zamiast korzystać z mądrego i wrażliwego stworzenia, jakim jest koń, to serdecznie zapraszam.
Dziękuję.
No ale Felka słuchaj, nie zrzuca.
A jaka gwarancja, że go nie zrzuci? Strawę starego dżokeja zrzucił, mnie zrzucił, to cholerny koń.
A dobrze, ale jeżeli go dotychczas nie zrzucił, to już go nie zrzuci. Sam pan powiedział, że to jest dobry koń. Ktoś musi na nim jeździć, nie? No to niech go bierze Felek.
No to jak, panie trenerze?
A bierz go, ale jak cię zabije, to nie moja wina.
Karino.
No. Masz, masz.
Ten pani pupilek nieźle tu narozrabiał. Romek ma złamaną rękę, dwóch poturbowanych, w tym Strawa, dżokej, który opiekuje się tą stajnią.
To niemożliwe. Przecież to bardzo łagodny koń.
Usposobienia się zmieniają.
Widzę, że źle mu tu nie jest.
Staramy się, żeby mu było jak najlepiej. To jest Felek, jego bezpośredni opiekun.
Lubisz Karino?
No on mnie też lubi. Może dzięki niemu zostanę dżokejem.
Życzę ci tego.
Ten koń jest rewelacyjny.
Chłopak też jest dobry.
No, doświadczony dżokej może wycisnąć z konia dużo więcej.
Nie jestem taki pewien. Felek i Karino są doskonale zgrani.
No co? Decyzja jest chyba łatwa.
Panie Strawa, Felek jest zapisany na bieg dwulatków. Będzie jechał na Karino.
Skąd wiesz?
Słyszałem, jak dyrektor rozmawiał z trenerem Jabłeckim. Felek powiedział, że was wszystkich zostawi o 10 długości w tyle.
O 10 długości czego?
Niech ten gówniarz uważa, żeby nie został przy bandzie.
Co ty tu robisz? Modlisz się do niego, czy co? Biegnij, bo wszyscy poszli się ważyć. Felek. Uważaj, bo starzy dżokeje mogą cię przyprzeć do bandy i przepadniesz. Uważaj, rozumiesz?
Będę uważał, dziękuję panu.
Dziękuję. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Witamy serdecznie wszystkich miłych gości i życzymy przyjemnego spędzenia czasu, wypoczynku oraz wielu sportowych emocji. W dniu dzisiejszym zostanie rozegranych 8 gonitw. Z gonitwy pierwszej został wycofany koń numer 2 Pamir. Nad prawidłowym przebiegiem wyścigów czuwać będzie komisja techniczna w składzie przewodniczący Janusz Stokowski oraz Roman Gądorowski, Adam Sosnowski, Wacław Bauer, Tadeusz Milanowski i Jerzy Budny. Sędzią przy wadze jest Jan Lenart, sędzią na celowniku Krystyna Sulmacewicz, kierownikiem totalizatora Jerzy Oszmanowicz, kierowniczką meetingu jest Teresa Czyż. Starterem w gonitwie pierwszej, piątej, siódmej będzie Jerzy Eliasz, pozostałych Tadeusz Wróbel. W dniu dzisiejszym.
Prowadzi Epoka przed Wentą, Szalką, Gagantem, Karino i Karino wychodzi na prowadzenie. Wygrywa Karino, a próba gości przed Epoką i Wentą.
Dziś o 18:15 Biuro Kryminalne, doku crime prosto z życia. A o 20:10 Tom Cruise jako barman w kasowym hicie Koktajl. Warto być z dwójką.